Cześć wszystkim i każdemu z osobna, z tej strony NostrAdamuss i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Medieval Dynasty dnia trzeciego. I zaczniemy go od, myślę, że śniadanka. Idziemy się, o Jezu, jaka pogoda. Idziemy się napić trochę wody. Czysta źródlana woda. I jak w ostatnim odcinku pamiętacie, zagadaliśmy się z Samborem, który kazał nam przekazać Yy, co? Cios w nos dla kasztelana tej oto wiochy przed nami. Czyli pojbijemy się od razu z kasztelanem. Mam nadzieję, że nie skończy się to wi- wiszeniem. No ale zobaczymy, jak to się rozwinie i co nam, po- co nam opowie. W ogóle mam nadzieję, że w tym odcinku unikniemy trochę gadulstwa, gdyż jak do tej pory no, nasi kochani współmieszkańcy tej doliny są strasznie rozgadani, tak jakby, nie wiem, towarzystwa nigdy nie mieli, czy co ze sobą nie mogą się wygadać. No ale mniejsza o to. Nie gost, nie gost, to ty? To ty. Stój. Zawsze miło cię widzieć, Alcimirze. U niego witaj, rozmawiałem z Samborem. Prawdziwy z niego słodziak, prawda? <laughs> Najsłodszy, niczym słój miodu. Cały nasz Sambor, rozumiem, powiedział mi za to nieco o swoim wuju. O moim wuju podzieli his hi się historią o panu Sadu. Ma niespodziewane dobre umiejętności narracyjne, prawda? Tak. Naprawdę ma. Byłem tym całkowicie zdumiony. Pewnego razu przysięgam, że przeżył ponad rok bez wypowiedzenia chociażby jednego słowa, aż nagle któregoś dnia, gdy siedzieliśmy przy ogniu, przypomniała mi się pewna anegdota. Zaśmiał się na głos i rozpoczął opowieść. Zamienił się z niemego mruka w wodzireja. Narracja była tak wciągająca, że trudno było jej nie słuchać. Nawet udawał głosy, lecz kiedy skończył opowieść, zamilkł ponownie. Nigdy nie byłem w stanie zrozumieć tej jego strony. Geniusz teatralny uwięziony w ciele zapaśnika. Tak przy okazji poprosiłem, bym ci coś dostarczył. Naprawdę coś takiego? Cios w nos. Tak, to brzmi jak coś, co powiedziałby Sambor. No to jaki masz zamiar dopełnić zdania? A chciałbyś, żebym to zrobił? Ależ oczywiście, uwielbiam, jak ludzie biją mnie w twarz. Jestem z tego znany w całej dolinie. Byłbyś jednak tak łaskawy i uderzył mnie za darmo, wyczerpałem już cały swój budżet przeznaczony na własne mordobicie. Poważnie? Oczywiście, że nie jesteś taki tępy, kogo, nikogo nie będziesz bił, jasne? Ale jeśli się cię zapyta? Powiem mu, że posłałeś mnie na łopatki. Powiem mu, że posłałeś mnie na łopatki. Tak z ciekawości, co ci Sambor powiedział o jego dołączeniu do bandy? Powiedział, że szukaliście najlepszych i on był oczywistym wyborem. Ach, no tak, można było się spodziewać, że powie coś takiego.
Nie mówił prawdy? Niezbyt przyjemne wspomnienie, ale uważam, że zasługujesz, by wiedzieć, jak to faktycznie było. Nie chcieliśmy, żeby do nas dołączył. Znaczy, teoretycznie Jordan chciała, ale nie była to kwestia wyboru. Kiedy ja i Jordan, Jordan zaczęliśmy wykonywać jego misję wspólnie, szło nam całkiem dobrze. Wszystko przebiegało gładko, nawet zbyt gładko. Udawało nam się robić dużo dobrego. Wiele zasłużonych uśmiechów zagościło dzięki nam na uciśnionych twarzach. Wtedy właśnie staliśmy się nieuważni. Kilku z wysoko postawionych rycerzy i baronów utworzyło sekretną gildię. Nazwaliśmy ich karczmarzami. Kramarzami. Jezu. Garstka naprawdę bezdusznych zasrańców. Ich najbardziej intratny biznes polegał na handlu żywym towarem i nie mówię o zwierzętach. Proszę nie mów, że niewolnictwo było ściśle wzbronione w tamtejszej krainie. Królowa była nieustępliwa na tym polu, lecz kramarze mieli swój własny kodeks. Trzymali ich w klatkach jak bydło, głównie kobiety i dzieci zmuszone do, nie, do walki ze szczurami wśród wilgoci murów, o żałosne racje żywnościowe, które dostawali. Gildia preferowała ilość od jakości, dlatego nie przejmowali się chorobami i nie leczyli ran. Robi mi się niedobrze. <clears throat> Czasem więźniowie czekali tygodniami, aż truchła ich kompanów zostały zabrane. Z klatek przeżywali tylko najsilniejsi, a może najmniej szczęśliwi. Wszystko było zwyczajnie okropne. Jeśli zapytałbyś mnie wtedy o zdanie, to bez cienia wątpliwości powiedziałbym, że każdy z tych oprychów... Jezu, jak głośno to jest. Zasługiwał na powolną i bolesną śmierć, ale nie to było... To nie było zgodne z naszymi zadaniami. Jordan przedstawił to bardzo jasno na samym wstępie. Nigdy nie możemy odebrać komuś życia. To była najważniejsza z naszych reguł. <clears throat> Udało nam się wszystkich wydostać. Wozy pełne zniszczonych ludzi. Jezu, serio, na deszczu będziesz mi takie historie prawił? Ja nie mogę. Nawet konie trzymały łby u dołu w żałobie. Rozpacz unosząca się w powietrzu była jeszcze bardziej toksyczna od fetoru gnijących ciał. I w całym tym zamieszaniu zapomnieliśmy o własnym bezpieczeństwie. Najemnicy schwytali nas i wrzucili do komnaty tortur. Tak to było, tak to makabryczne miejsce. Miało jeszcze gorsze pomieszczenie ukryte w środku. Nie może być. Kramarze nie mieli czasu na cierpliwość, więc wysłali swojego najgorszego kata od razu. Byłem spetryfikowany strachem, ledwo mogłem oddychać. Jordan nie odezwał się słowem, po prostu na mnie spojrzał. Jego oczy były odprężone i skoncentrowane. Czułem, że wymagał ode mnie, abym też taki był, ale nie mogłem. Wzięli go jako pierwszego. Kat przywiązał go do krzesła i zaczął wymierzać razy. Jego pięści były niczym kowadła. Każde uderzenie łamało kości albo puszczało krew. Kilka chwil twarz Jordana przemieniła się krwawą miazgą. Jedynym, co się przez nią przebijało, był jego uśmiech. To był jeden z, wiele razu, z wielu razów, gdy zastanawiałem się, czy Jordan faktycznie jest człowiekiem. Oprawca szybko zdał sobie sprawę, że trafił na wyjątkowe oka, zatem sięgnął po swoje ostrze. Wtedy Jordan zaczął gadać. Składał mu propozycje jedna za drugą, ale kat nie przestawał chlasać jego torsu. Kroił go, jakby chciał przygotować kiełbasę na ognisku. W pomieszczeniu było tyle krwi, że czułem jej smak w ustach. Chciałem zemdleć, żeby tylko nie móc, żeby tylko móc uciec od tego wszystkiego, ale nie byłem w stanie. Moje serce łomotało zbyt mocno. To okropne.
Nagle Kat przestał, spojrzał się mnie i z powrotem na Jordanie. Jeśli kłamiesz, to będziesz patrzył, jak robię to samo jemu. To była jedyna rzecz, jaką powiedział. Myślałem, że zwymiotuje. Jordan nie skinął głową. Kat rozwiązał krępujące nas sznury i pomógł uciec. Na drodze spotkaliśmy kolejnych najemników, ciężko uzbrojonych, nikt nie próbował nas powstrzymać. Nawet oni byli przerażeni naszym oprawcą. Udało nam się uciec w jednym kawałku, chociaż nie wiem, czy można tak powiedzieć o Jordanie. Jego rany goiły się tygodniami, a kiedy już się zabliźniły, jego nos wyglądał tak paskudnie, jakby miał kolczugę zszytą ze skórą. Lecz udało nam się uciec przed szponami śmierci. Jej wysłannik stał się jednym z nas. Ten Kat to Sambor, prawda? Tak. Nie mam słów, tak potwornie mi przykro to teraz rozumiem, czemu Sambor nie chciał wyjaśnić prawdy. To brzmi fatalnie. Koszmary tamtej nocy, nocy nigdy mnie nie opuściły. Jak mogliście przyjąć kogoś takiego do bandy? Myślisz, że chciałem mieć tego okrutnego bandyta za kompana? Minęły dni, zanim byłem w stanie chociażby zmrużyć oko w jego towarzystwie. Nagle spoglądałem się za siebie, obserwowałem każdy jego ruch. To dlaczego go nie porzuciliście? To proste. Jordan zawarł z nim umowę. Obiecał temu brutalowi jedyną rzecz, jaką go interesowa- interesowała. Co takiego? Pieniądze, znacznie więcej niż płaci- płaciła mu gildia. Widziałkę z każdego skoku, który wykonamy. Ale nie mogliście go jakoś spłacić albo zwyczajnie uciec? Nie tak operował Jordan. Był mistrzem kłamstwa, ale kiedy zdawał komuś swoje słowo na poważnie, to zawsze go dotrzymywał. Zresztą, jak się później okazało, Sambor nie był zły z natury. Był zwyczajnie idealnym żołnierzem. Robił, co mu kazano. Jordan spędził długie godziny na rozmowie z nim, na wyjaśnianiu mu dalszej misji i reguł działania. Sambor nigdy nie złamał żadnej z naszych zasad, ani razu. To niesłychane. Mówię o waszych przeżyciach. Nigdy nie byłbym w stanie przez to przejść. Szczerze, mam ogromną nadzieję, że nigdy nie będziesz musiał. Przeżyliśmy naprawdę dużo i po tych wszystkich latach to, czego życzę ci najbardziej, to nudne i stabilne życie. Nie należę do osób, które się łatwo nudzą. Zawsze się coś do zrobienia. W porównaniu z twoją opowieścią, nudne życie faktycznie brzmi cudownie. Chyba to pierwsze. Dobrze to słyszeć. W takim razie twoje kolejne zadanie na pewno ci nie znudzi. Pewnie, czego potrzebujesz? Chcę, abyś udał się do Borowa, odnalazł Idę i odzyskał od niej moją kosę. No dobra. Borowo. A, Borowo jest blisko. No to okej. Kurde, miałem dzisiaj za długo nie gadać. To jeszcze, jeszcze się ufafluniłem. No ale jak nie ma dużo do chodzenia, nie to co do Sambora, to możemy się w sumie przejść. Zresztą dzień się dopiero zaczął. No ta pogoda jest, kurczę, trochę straszna, ale może... Dobra, trochę się umyjmy.
Jak on się szybko męczy. Trzeba będzie odblokować perki, które pozwolą na mniejsze męczenie się jednak. No ale to już myślę. W ogóle mam, miałem to robić w tym odcinku, ale zrobimy to myślę w następnym. E, mianowicie mam taki plan, żeby trochę rozbudować naszą wioskę, ale niestety do tego będę potrzebował e, tych mm, surowców, a zrobić surowce nie będzie sensu tego robić teraz, tylko e, poza odcinkiem to po prostu nazbieram, ile tam się da. Reszta jak czegoś zabraknie, to najwyżej na, na odcinku już. Także dobra, Ida, kamień mnie tu. Witam, czy my się znamy? Witaj, Ido, jestem tutaj, aby odebrać kosę u Niegosta. Padaj, dzieciaku, wygrałem ją uczciwie. Wygrałaś? Ta, ta żmija ci o tym nie wspomniała, co typowe. Nie wiem, o czym mówisz, on tylko chciał, abym odzyskał jego kosę. Teraz to moja kosa. Dobrze, już spoko dobrze, spokojnie. Co mogę zrobić, aby zdobyć twoją kosę w takim razie? Możesz ją ode mnie kupić, rzecz jasna, bo możemy o nią zagrać. Co to za gra? Ta sama, której u niego przegrał swoje ostatnie pieniądze i kosę. Gra zagadek. Jak się w nią gra? Prosto, powiem ci trzy zagadki. Musisz ogarnąć je wszystkie poprawnie. Jeden błąd i gra się kończy. Jak wygrasz, to dostajesz kosę. A jak przegram? Na początek dam ci taryfę ulgową. Jeśli przegrasz, to nic się nie stanie. Po prostu stracisz możliwość wygrania kosy za darmo. No dobrze, to gramy. Pierwsza zagadka. Gdy wypowiesz się imię, ona umiera. Co to jest? Pył, mała dziewczynka, drzewo, wiatr, cisza. Cisza pasuje, nie? No dobra, żeby się nie pomylić. Dobra odpowiedź. Gotowy na kolejną? Rosnę, gdy mnie karmisz, jednak gdy nie daj mi coś do picia, a umrę. Co to jest? Kot, cień, koń, cień, ogień, muzyka, smutek, niezależność. Ogień. To proste. Jestem mistrzem zagadek w tej dolinie. A proszę, jesteś niezły, lepszy niż pan Wielki Kasztelan. A czy dasz radę z tą ostatnią? Słuchaj uważnie. Potrafię latać, lecz nie mam skrzydeł. Potrafię płakać, lecz nie mam oczu. Gdziekolwiek zmierzam, ciemność podąża za mną. Czym jestem? Chmurą, cebulą, las. Chmurą. Kurczę, jesteś bystry. Gratulacje. Wygrałeś badziewną kosę starucha. Ciężko lepszą nagrodę. Dziękuję za grę. To dobrze się bawiłem. Trzymaj się. <laughs> Kurde, łatwe. Ja myślałem, że coś tu będzie trudnego. O, w ogóle smarę zbierzemy przy okazji. Zawsze trochę expa nam wpadnie. W ogóle weźmy dzidę, bo nie wiadomo, czy tu nie będzie tych złobójców. Ale nie, nie widać. W ogóle jaka paskudna pogoda.
W ogóle tak sobie kminię, że te mosty to mogą być najlepszą, najlepszym miejscem do walki z takimi bandziorami, jeśli się nam trafią. W zasadzie mogą nas zaatakować tylko przed przodu, my możemy spokojnie ich tam dźgać. Ale jeszcze tak naprawdę nie widzieliśmy jakoś bandytów, przynajmniej tutaj u nas w naszej okolicy. Nie wiem, gdzie się mogą kryć, no ale zobaczymy. Dobra, schowaj tą dzidę. <clears throat> No jakiś chlebek. Olga, malutka. Zaraz, gdzie on jest? Ono tu. Już wróciłeś? Cześć, niegoście, mam twoją kosę. Wyśmienicie, bo napotkałeś po drodze jakieś problemy? Ty mi powiedz, mogę ominąć malutki, tyciutki detal. Czyżby? O proszę. Jak w takim razie odzyskałeś kosę? Przy pomocy mojego umysłu. W takim razie jesteś bystrzejszy ode mnie. Czy to była kiedykolwiek kwestia sporna? Nie bądź myszołkowaty, dzieciaku. Tak czy siak mam wieści. Sambor cię szuka. Nie jesteś pewien? Doszły do mnie słuchy, że szuka tego ze śmiesznymi oczami i głupią twarzą. Rozumiem. W takim razie już lepiej pójdę, żeby nie przedłużać tego upokorzenia. Dobra, nie chce mi się tam iść dzisiaj. W ogóle to taki mam... Nie, deszcz za duży pada. Idziemy budować... O Jezu, jakieś ścinki. Idziemy budować chatę. Znaczy budować chatę. W sensie, no, rozbudowywać wioskę. Już trochę się z tym opierniczamy. Na razie nie mamy za... <coughs> O Jezu, przepraszam. Nie mamy tego za dużo, odcinek już trochę trwa, bo znowu nas oczywiście ten bełwan zagadał. Jeden zresztą z drugim, dlatego nie chcę tam teraz iść. I myślę, na jednym z kolejnych odcinków sobie tam pójdziemy. Tym bardziej, że mamy dużo czasu w tej dolinie. W ogóle mamy lat osiemnaście jeszcze. Jezu, jak tu się ciemno robi. Dobra, pochodnia w deszcz to nie jest dobry pomysł, zdecydowanie. Dawaj tą dzidę. I w ogóle tak sobie myślę, że... Dobra, tutaj łopatę mieliśmy. Pierwsze co, to sobie... W ogóle, co możemy wybudować? Zacznijmy od tego. Budynki. Wydobycie. A, drewutnie możemy, ale nic nie mogę. A rolnictwo? Hmm. Dobra, żeby wybudować stodołę, to będę potrzebował tego, a żeby mieć to, potrzebuję kłody. No cóż, no to... A w ogóle mamy jakieś nasiona?
Nie, nie mamy. Mamy jakąś stokrotkę, ale to raczej nam nie ratuje życia. W ogóle zauważyłem, że w tej grze jest dużo takich wozów porozrzucanych. O, mamy drewutnię chyba. Yy, jest tak dużo wozów porozrzucanych i w tych wozach są całkiem sympatyczne rzeczy. I myślę, że tam może jakieś nasiona nam się uda zdobyć, a być może też rzeczy typu, nie wiem, żelazo czy coś, żeby nie dymać nie wiadomo gdzie, tylko od razu sobie skraftować takie yy, najciekawsze rzeczy. Chodzi... O, już jesteśmy przeciążeni, niedobrze. Dobra, coś tu trzeba będzie odłożyć. Kłody na pewno. Zaraz da się sortować po wadze? Nie da się. Co, glina nam niepotrzebna. Kamienie, no. To możemy odłożyć. Kłody nam niepotrzebne. Patyków na pewno nam tyle nie jest potrzebnych. Piórka tam też. Yy, co dużo waży? Nie bardzo, no włócznie nam, ale włócznie nam są potrzebne. Więc zaraz, gdzie to wyjście? Tu jest wyjście. Dobra, więc na razie sobie ścinajmy parę drzew i postawimy tą drewutnię. Bo w tej drewutni będziemy mieli prawdopodobnie drewno na opał do zrobienia. I nie było już tego na odcinkach, ale też yy, dodali coś takiego jak deski. I deski były, będą potrzebne nam na przykład do zrobienia dachu, nie ze strzechy, tylko... Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Nie ze strzechy, tylko z tego gontu, czy jak to tam się nazywa. Dobra, leć. Co ty nie powiesz, że jestem brudny? Otwórzmy tutaj sobie trochę terenu. O. No i dobra, chyba to trzeba odłożyć. O jedy, ale jestem przeciążony. Nie no, te dzidy chyba trzeba odłożyć, bo to żadna to robota. Albo weźmy po prostu budynki, zaraz wydobycie. A nie, nie mamy drewutni. To co mamy odblokowane? Magazyny, magazyn zasobów. O Jezu, to takie wielkie? Dobra, to nam się przyda zdecydowanie chyba bardziej, bo w naszej chacie możemy trzymać tylko chyba yy, pięćdziesiąt kilo tego szajsu całego. A tu będziemy mogli tego trzymać... Oj nie, to wróć. Tu będziemy mogli trzymać tego trochę więcej, więc na razie sobie go postawmy. A co? Tylko czemu on tak na tych palach on się mi robi? Ja nie chcę go na palach.
No nie wiem. Dobra, na razie go odstawmy. Jesteśmy za bardzo przeciążeni. Ile tam w ogóle trzeba tego? O, dziesięć kłód akurat. Ajajaj. No nic, to zobaczmy, o ile jesteśmy przeciążeni. Ona ledwo drzwi daje radę otworzyć. Odłóżmy sobie dwie włócznie. Zawsze tam parę kilo będziemy mieli mniej. Ale tylko żarcia nam tyle nie potrzeba. To można odłożyć. To można odłożyć. O, owsiane ile waży dwa kilo. To to waży niewiele, ale też możemy odłożyć. I zobaczmy, gdzie są. Tu są chyba surowce, tak? Dobra, odłóżmy na razie to patyki przede wszystkim w całości. Kamienie też, wszystko, a co? Dobra, to weźmy te pięć kłód. Trochę możemy się szybciej poruszać i spróbujmy to gdzieś postawić, a może to zrobimy z tej strony. No zobaczmy, bo jeśli z tej strony, to będziemy musieli chyba yy, zmienić, no tak, trochę tych drzew będzie do wycięcia. No w ogóle ja nie wiem, czy się nam dzień nie kończy. Trochę chyba naszą... Ojej, tak to. Trochę dziko tą chatę postawiłem, ale dobra. Podłóżmy sobie te pióra. Zaraz. Aha, już nie ma miejsca. Dobra, to zrobimy inaczej. Nie, tak trochę lipa, że na górce stoimy. A tutaj? A to już nie mamy zasobów. Kurde. No lipa straszna. Powiem wam. No bo to jest tak faktycznie trochę stromo. No nie jest dobra, stawiamy tutaj, co ma być, to będzie. Ile tego mamy? Mamy pięć kłód, bierzemy pięć kłód i stawiamy magazyn zasobów. I postawimy go może o tak. O. Równo stoi? O. No nie bardzo on chce nam tak. O tak. Nie, o tak postawimy. Dobra, zaraz gdzie jest ta? Jezu, tam będzie strasznie wysoko. Kurde, powiem wam, że na sam początek taki dylemat. A może tu?
Jak to by tu wyglądało? No też to samo jest. Dobra, postawimy go sobie o tutaj. O, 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 o. Co nam tu potrzeba? Weźmy sobie... O Jezu. No to będzie nam tego budowania trochę. Dobra, gdzie kłody? Od razu bierzemy wszystkie, co my tu mamy. Jedźmy stąd i stawiajmy najpierw środek. Dobra, środek postawiony. Tu co? Patyki będą potrzebne. Chyba te wszystkie patyki sobie zużyjemy od razu. Co my tu? No mamy ich dosyć dużo, więc dobrze, weźmy sobie, zostawmy mały zapas. I resztę po prostu nastukajmy tutaj. No jest trochę stukania, jak widać. Ale tych patyków i tak będziemy mieli mało, bo sam budynek jest dosyć duży. Więc tego dzisiaj na pewno nie postawimy. No kończymy to w takim razie sobie na następnym odcinku. Mhm. Jeszcze to same stukanie trochę czasu zajmuje, ale to może szybko ogarniemy. No i... A, jeszcze ten się popsuł. A już nie mamy kłody. Ajajaj. Więc ile jeszcze do końca dnia zostało? No już w zasadzie to niedużo. No ale jedno drzewo sobie zetnijmy jeszcze. No bo musimy odbudować przede wszystkim młotek, to przy okazji zużyjemy te kłody do... przynajmniej na te ściany, które zaczęliśmy. Pyk. Pyk. I pyk. W ogóle jesteśmy brudni, pić nam się chce, to od razu się napijmy wody. No i trochę się umyjemy jak... No myj się. No. W ogóle siekiera nam też się kończy. Aha, dobra, zaraz rękodzieło, rękodzieło, gdzie jest ten młotek? O, jeszcze dziesięć patyków na niego. To dobrze, że ja miałem, bo mi się nie chciało zbierać w ogóle na to. Ale to mi zniknęło niestety. Drewniany młotek jest, dobra.
Dobra, kłoda idzie tu i tu. A reszta to patyki, których starczyło na tyle. Co nam jeszcze potrzeba? Słoma. Słomy też będę musiał nazbierać, ale to do słomy daleko, gdzie będzie bliżej, bo słoma jest też chyba tu. Tu. To w sobie w połowie drogi między jednym a drugim jesteśmy. No nic, no to chyba będziemy sobie powoli kończyć nasz odcinek. Tam jeszcze troszeczkę zostało, więc tytułem końca yy, fajnie, że ze mną byliście. Jeśli się podobało, to oczywiście łapeczka w górę. Yy, bardzo bym serdecznie prosił. Yy, co, na następnym odcinku, tak jak powiedziałem, postaramy się zdziałać coś z rozbudową naszej wioski. Na pewno nazbieram tych surowców już poza odcinkiem, więc podejrzewam, że następny, znaczy na pewno następna pora roku to już będzie lato, bo to jest tak jakby ostatni dzień tej pory, tej wiosny. Yy, spróbujemy rozbudować to, zrobić trochę expa, żeby się rozwinąć, bo na razie jesteśmy trochę słabi. No i pójdziemy do tego Sambora, bo coś czuję, że poznamy kolejną osobę do dogadania, bo on nas gdzieś wyśle. Pewnie raczej nie do Uniegosta, także znowu się nagadamy z kimś. No ale cóż, to tyle. Także trzymajcie się. Ojej, no i zapadło nas. Także trzymajcie się i do następnego. Hej!